Zielona Góra jest w tym zakresie prekursorem i liderem, jeżeli chodzi o budowę systemu funkcjonowania transportu niskoemisyjnego w mieście Zielona Góra, co oczywiście odbywa się przy dużym udziale ekoenergetyki. Oczywiście poza tym, że transport elektryczny jest transportem przyjaznym środowisku, zmniejsza emisję C O dwa, jest mniejszy poziom hałasu, tak naprawdę no, poprawia również warunki życia i jakość życia mieszkańców. Dzisiaj będziemy podpisywali kolejny element z tego projektu, to jest całość tego projektu, który jest zrealizowany, bo to kolejny etap, za który będziemy kupowali nie tylko i wyłącznie ładowarki, o których dzisiaj będziemy mówić, ale również za które kupowaliśmy autobusy elektryczne, kolejne, które niedługo się pojawią. Dzisiaj podpisujemy z tego całego zadania kontrakt numer pięć, czyli będziemy rozbudowywać naszą infrastrukturę, jeżeli chodzi o ładowanie autobusów elektrycznych na pętli przy ulicy Zawadzkiego i Wrocławskiej oraz przy ulicy Chemicznej.
Dzisiejsze zamówienie jest zamówieniem już znacząco mniejszym, znacznie mniejszym od tego, które było w dwa tysiące osiemnastym roku, no ale jest uzupełnieniem infrastruktury już działającej od kilku lat. Polega na dostawie infrastruktury ładowania zarówno do zajezdni autobusowej, jak i rozbudowie dwóch stacji ładowania właśnie na, czy tą stacji ładowania w dwóch lokalizacjach na Zawadzkiego Zośki oraz na ulicy Wrocławskiej. Wiąże się to przede wszystkim z tym, albo, albo spowodowane jest to tym, że my po prostu będziemy obsługiwali więcej autobusów na tych samych pętlach autobusowych, dlatego moc musi być zwiększona, żeby obsłużyć zwiększoną liczbę autobusów i dostarczyć po prostu więcej energii w czasie. Bardzo nas to cieszy, że Zielona Góra rozwija dalej transport publiczny, elektryczny. Mam nadzieję, że faktycznie kolejne lata pokażą, że będziemy podpisywali już kontrakty, w których będziemy mówili wyłącznie o stu procentach autobusów elektrycznych w mieście Zielona Góra, czego życzę miastu, jak i mieszkańcom, aby to się jak najszybciej wydarzyło.